Proszę zwrócić uwagę na to, że w tych rozmowach bardzo czynny udział bierze i Rosja, i Turcja, która być może to zboże, które z Ukrainy ukradła, bo przecież nie będziemy w stanie najprawdopodobniej tego mogli zweryfikować, <laughs> będzie mogła zalegalizować i sprzedać do krajów Afryki Północnej czy w jakiekolwiek inne miejsce właściwie z błogosławieństwem świata i jakby w jakiś sposób ratować sytuację, którą sama wywołała.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa jak zwykle z serca redakcji Super Expressu. Ja się nazywam Jan Złotorowicz i to jest mój raport. I zanim nie połączymy się z naszym dzisiejszym gościem, chciałem Was wszystkich gorąco zachęcić do tego, żebyście odwiedzili naszą nową, odmienioną stronę Super Expressu, bo to bardzo dla nas szczególny dzień. Dzisiaj wystartowaliśmy z nową szatą graficzną. Czekam też na Wasze opinie i komentarze, jak się Wam podoba. Ale zostawmy to. Dzisiaj naszym gościem Monika Piątkowska, prezeska Izby Zbożowo-Paszowej. Dzień dobry Pani Moniko.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa serdecznie.
Witamy tym razem dla odmiany w raporcie Złotorowicza. Państwo mieli już okazję posłuchać naszej ekspertki w rozmowie z Tomkiem Walczakiem. Trochę będziemy krążyć wokół podobnych tematów, ale ja ciągle nie jestem uspokojony, jak czytam, że Polska jest samowystarczalna, że produkujemy wystarczające liczby żywności, że w Polsce głód nam nie grozi. Rzeczywiście wszystko będzie w porządku?
Jeżeli chodzi, panie redaktorze i szanowni państwo, o dostępność produktów, fizyczną dostępność produktów na polskim rynku, to tak, jesteśmy zabezpieczeni żywnościowo i tutaj nie należy się obawiać, nie należy się poddawać emocjom. Wiem, że dyskusja jest gorąca. Polska jest znaczącym producentem żywności w Unii Europejskiej, w Europie. Zresztą z roku na rok ten eksport żywności rośnie. Jesteśmy też znaczącym producentem zbóż i eksporterem netto. Eksportujemy, w poprzednim sezonie to było w rekordowym prawie 10 milionów ton zbóż. W tym roku wszystko wskazuje na to, że ten eksport polskiego zboża będzie mniejszy. Mamy zapasy zboża, nowe żniwa zapasem, a wręcz nastroje rolników, producentów zbóż są takie, że obawiają się, iż braknie powierzchni magazynowych, iż te ceny zboża będą spadać, choćby nawet ze względu na to, że Eksportujemy czy importujemy, tak naprawdę importujemy zboże, próbujemy <laughs> zaimportować zboże z Ukrainy, choć to na razie jest głównie kukurydza, po to, żeby je reeksportować dalej, czyli do tych krajów, które tego zboża będą potrzebowały, a właściwie już potrzebują, myślę tu o krajach Afryki Północnej czy Bliskiego Wschodu. Także uspokajam, jeżeli chodzi o dostępność produktów, jesteśmy zabezpieczeni. Inną kwestią jest i w przyszłości będzie przystępność, czyli cena produktów żywnościowych. Wiemy, że ceny żywności rosną w zastraszającym tempie i nic nie wskazuje na to, że one gdzieś tam nam zaczną spadać, czy przynajmniej ten wzrost cen zostanie zatrzymany.
Właśnie jeśli chodzi o dostępność produktów żywnościowych poza Polską, kwestia Afryki i Azji to jest coś, o czym mam nadzieję zaraz sobie jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać. Natomiast zanim nie dojdziemy do tego wątku, chciałem jeszcze, żeby pani mnie uspokoiła w innej sprawie, bo w zeszłym tygodniu był tu u mnie Jakub Wiech, ekspert do spraw energetycznych i taką dosyć przerażającą wizję przedstawiał tego, że jeżeli przyjdzie ciężka zima, to mogą być naprawdę problemy w dostawach prądu, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na Ukrainie, problemy z dostępami do surowców, dzięki którym prąd wytwarzamy. No wiemy, no, że to, że my zbieramy dużo zboża, to jedno, ale zanim się, żeby zboże, mówiąc bardzo wprost, chyba że się mylę, ale żeby bardzo prosto to zobrazować, żeby zboże zamienić w chleb, potrzebna jest energia elektryczna. Jak zabraknie energii, a może zabraknąć, to wtedy będą problemy już z dostępem takiej żywności przetworzonej.
Potrzebna jest energia elektryczna, dobrze pan, panie redaktorze, mówi, i potrzebne jest paliwo, żeby to zboże wyeksportować, a potem czy przetransportować, a potem przetransportować mąkę, z której będzie pieczony chleb przy użyciu energii elektrycznej również. Więc dlatego rozróżniłam dostępność od przystępności.
Dokładnie.
Tak jest, ceny produktów spożywczych, ceny chleba rosną i wszystko na to wskazuje, że będą rosły. Jak porównamy ceny chleba rok do roku z czerwca, prawie 30% chleb nam zdrożał. Za tą kwotę, za którą w zeszłym roku w czerwcu mogliśmy kupić 10 bochenków chleba, a teraz możemy kupić 7,5, czyli 2,5 bochenka chleba zjadła nam inflacja i rosnące koszty produkcji i te koszty produkcji będą rosły. Ja przedwczoraj słyszałam taką rozmowę z właścicielką piekarni, która mówiła, że ceny, płaciła rachunki za prąd w wysokości 28 tysięcy, teraz płaci tam w granicach 100 tysięcy złotych. No to są drastyczne podwyżki mimo tarcz. Zapewne pan redaktor słyszał przeciekły informacje do mediów o piśmie czy ostrzeżeniu prezesa URE, które przekazał do rządu, że w przyszłym roku taryfy wzrosną nawet o 180%. No to czeka nas smutna jesień, jeszcze smutniejsze Boże Narodzenie, a obawiam się, że pierwszy kwartał nowego roku również do radosnych nie będzie należał.
No tak.
Także w tym aspekcie chyba pana redaktora niestety nie uspokoję.
No właśnie, czyli żywność, mówiąc najprościej, żywność będzie, tylko może się okazać ona bardzo, bardzo droga.
Tak jest, tak jest.
No tak, no i na to wszystko...
I myślę tu i o mięsie, i o chlebie, i o olejach, czyli tych podstawowych produktach spożywczych, tak?
Jest... Tak. Podstawowe produkty...
Mimo iż mamy zerowy VAT na...
Dokładnie, mimo że one są.
Tak, i mimo iż mamy ten zerowy VAT na żywność przedłużony jeszcze do października, o ile dobrze pamiętam. No natomiast nie da się tego po prostu zbilansować tych rosnących kosztów produkcji, rosnących kosztów transportu, rosnących kosztów energii. Nie da się zbilansować tarczami antyinflacyjnymi, które rząd wprowadził. To jest takie pudrowanie problemu, a w pewnym momencie już ten puder jest niewystarczający i obawiam się, że my się zbliżamy właśnie do takiego momentu.
No tak, a dodajmy, że oczywiście no rząd stara się, tak jak pani mówiła, stara się jakoś pudrować problem, stara się jakoś zatamować tą drożyznę, wprowadzając różnego rodzaju tarcze, no ale trzeba też pamiętać, że to nie jest wynik tylko i wyłącznie problemów naszych, że tak powiem bardzo znowu w prosty sposób wewnętrznych. Doskonale wiemy, że na ceny szczególnie energii elektrycznej, szczególnie paliw, olbrzymi wpływ ma to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. A niestety no nie widać na razie tego tu jakiejkolwiek poprawy. A nawet gdyby nagle magicznie jutro miało być ogłoszone zawieszenie broni, to tak czy inaczej problemy się z dnia na dzień nie rozwiążą. Tym bardziej, że wiemy, że no nieprędko dojdziemy do sytuacji, nawet jeśli się skończy wojna, to że skończą się chociażby sankcje na Rosję. I bardzo dobrze, one powinny trwać jak najdłużej, tylko im dłużej trwają sankcje wobec Rosji, tym bardziej surowce będą drożały, tym bardziej energia elektryczna będzie drożała, tym bardziej drożeć będzie żywność.
Panie redaktorze, to na pewno tak. Pierwsza pandemia, która już nadwyrężyła budżet państwowe i spowodowała szereg tarcz, które de facto były wpompowaniem pieniędzy w rynek. Potem to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, to są oczywiście czynniki, które nam absolutnie nie pomagają, nie pomagają całej Europie i nie pomagają światu. Natomiast jednak nieroztropne prowadzenie polityki monetarnej, nietrafione decyzje banku centralnego, uspokajanie wtedy, kiedy trzeba było działać, dbanie bardziej niż o stabilizację cen, o stabilizację poparcia dla PiSu.
i dla rządu. I to trzeba niestety powiedzieć. To są czynniki, które spowodowały, że ta inflacja, która przecież ma spore znaczenie w kontekście cen żywności, że ta inflacja nam się odkleiła od inflacji europejskiej. Innymi słowy, jest wyższa niż inflacja w wielu krajach europejskich. To pokazuje, że to zarządzanie ze strony Banku Centralnego nie było właściwie prowadzone.
No tak, znaczy
Decyzje były spóźnione, reakcje niewystarczające, podnoszenie stóp procentowych z pewnym opóźnieniem. Ta ostatnia podwyżka była niższa niż rynek oczekiwał, co ja interpretuję w ten sposób, mimo iż prezes Banku Centralnego zaprzeczał, że rząd jednak spodziewa się recesji, stąd Bank Centralny tą podwyżkę stóp procentowych zrobił niższą od oczekiwanej.
no ja nie jestem ekonomistą, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, no ale no po prostu jestem zwykłym obywatelem, który chodzi na zakupy, tankuje auto na stacji benzynowej. No już widząc po rosnących cenach, czy przy rachunku, czy na stacji, jakby sam mogę powiedzieć, że no chyba gospodarka nie rozwija się w najlepszym kierunku. Ale o tym, jakie to będzie miało konsekwencje w Polsce, to pani już całkiem obrazowo nam tutaj opowiedziała. Natomiast ja chciałbym, żebyśmy się pochylili jeszcze trochę nad tym problemem w szerszej perspektywie. Mieliśmy okazję o tym chwilę porozmawiać, jak zapraszałem panią do programu.
Tak.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę. Wczoraj też miałem okazję rozmawiać
Dziękuję za zaproszenie.
o tym z Tomaszem Terlikowskim. Wiem, że to postać, która wydaje się być kompletnie niezwiązana z tym, bo rozmawialiśmy o wyzwaniach, przed jakimi stoi Kościół katolicki na świecie. On właśnie zwrócił uwagę, że przecież no, my cierpimy bardzo z powodu wojny, ale warto pochylić się nad tym, jak bardzo problemy z dostępnością żywności uderzają w kraje azjatyckie, a przede wszystkim w kraje afrykańskie. Ukraina była jeszcze 150 dni temu jednym z największych eksporterów zboża na świecie, a już szczególnie w Europie. Polska gospodarka, co prawda od tego zboża nie jest uzależniona, ale wiele innych gospodarek jest, więc tego zboża zwyczajnie brakuje na światowych rynkach. I wiadomo, że tego no, znowu trywializm, najbiedniejsze kraje odczują te braki najsilniej.
To prawda, Ukraina była jednym z większych i producentów, i eksporterów zbóż, i Ukraina, i Rosja tak naprawdę.
Dokładnie.
20% handlu, globalnego handlu zbożem to te dwa kraje.
Dokładnie. No i tak. No i nie trzeba wyjaśniać, ale powiedzmy to wprost. Ukraina tego zboża najzwyczajniej w świecie produkować nie ma jak i eksportować nie ma jak, a rosyjskiego zboża nie powinniśmy i nie chcemy kupować.
Dokładnie tak. Ten problem mamy, to przypomnę, 20 milionów ton zboża na Ukrainie zablokowane. Część tego zboża już i zniszczone, i rozkradzione przez Rosjan. Natomiast kolejne zbiory na Ukrainie, wszystko wskazuje na to, że będą znacznie mniejsze i znacznie niższe od oczekiwanych z tego powodu, że Rosjanie skutecznie przeszkadzają ukraińskim rolnikom w ich pracy, niszcząc infrastrukturę rolniczą, bombardując pola, strzelając do rolników i niszcząc elewatory. Wczoraj kolejna informacja, pocisk zniszczył elewator, w którym było 5000 ton zboża i to zboże jest niszczone i rozkradane tak naprawdę każdego dnia. Dokładnych informacji, ile zboża zostało ukradzione przez Rosjan, nie mamy. Z tych informacji, które do nas docierają, pół miliona, z tych, które zostały zidentyfikowane, pół miliona ton zboża Rosja już Ukrainie w ostatnim czasie ukradła. Mamy też informację o tym, że ten proceder, panie redaktorze, kradzieży, nie na taką skalę, ale kradzieży ukraińskiego zboża trwa tak naprawdę od 2014 roku, o czym się nie mówiło, czyli od czasu aneksji Krymu. Zresztą część tego zboża, które Rosjanie rozkradają na Ukrainie, transportują ciężarówkami na Krym, a stamtąd drogą morską do Syrii, czy jak otrzymujemy tutaj informacje, również i do Turcji są sprzedawane.
No to brzmi absolutnie jak jakaś barbarzyńska taktyka, bo jak słucham o armii, która najeżdża drugi kraj i niszczy silosy zbożowe i kradnie zboże, to mam wrażenie, że nie słucham o wojnie nowoczesnej dziejącej się w XXI wieku, tak jakbym czytał opis jakichś wojen średniowiecznych.
To jest absolutnie bezwzględna walka na każdym froncie, panie redaktorze. Militarnym, informatycznym, politycznym, PR-owym, żywnościowym. Przecież zboże jest traktowane przez Putina jako kolejną broń, jako kolejna broń, którą bardzo skutecznie szantażuje i świat Zachodu, i kraje Afryki Północnej. Tak jak pan redaktor powiedział, te najbiedniejsze kraje, których właściwie głównym źródłem pożywienia przecież są produkty mączne, będzie z tygodnia na tydzień coraz dramatyczniej potrzebował tego zboża. Nie chcę tu jakiejś czarnej wizji roztaczać, no ale kolejna fala migracji być może przed nami, która dotknie Europę i być może też dotknie i Polskę.
Dokładnie.
My, jeśli chodzi o Ukrainę, zdaliśmy fantastycznie egzamin, jeżeli chodzi o otwartość, solidarność, pomoc Polaków. Bardzo, bardzo jestem ciekawa i zaniepokojona, jak poradzimy sobie z kolejnym kryzysem, aby do niego nie doszło, migracyjnym, który może nas dotknąć. O tym trzeba mówić, tego trzeba mieć świadomość.
Tak, zwłaszcza, że ten kryzys może dotknąć nas w sposób nie bezpośredni, no bo pani powiedziała sobie, wynotowałem, bo to bardzo cenne spostrzeżenie, że Putin traktuje zboże jako broń, więc jeżeli się państwo zastanawiają, w jaki sposób zboże może być bronią, no to właśnie zaczynamy już dochodzić do tego. To jest kolejny sposób na to, jak destabilizować sytuację w Europie Zachodniej i osłabiać poparcie wśród zachodnich społeczeństw dla ukraińskiego wysiłku wojennego, no bo jeżeli za chwilę zboża i żywności zacznie brakować, szczególnie w krajach Afryki Północnej, grozi nam kolejna gigantyczna fala uchodźców. Ci uchodźcy nie przyjadą na wschodnią granicę, chociaż niewykluczone, że znowu tłumy ich zostaną przewiezione na granicę polsko-białoruską pod ten mur. Ale przede wszystkim będą oni uciekać, tak jak widzieliśmy przed chwilą na tych obrazkach, które znamy już z historii najnowszej, na tratwach, na łódkach, przez wszystkimi możliwymi sposobami, przez basen Morza Śródziemnego do Europy Zachodniej. W Europie Zachodniej już poparcie dla ukraińskiego wysiłku wojennego bardzo mocno słabnie. Jak zacznie się tam gigantyczny kryzys uchodźczy, który niestety może się zacząć, to to poparcie będzie jeszcze bardziej topnieć.
No niestety pan redaktor przedstawił bardzo trafną diagnozę. Destabilizacja Europy, ale również bardzo poważny problem w krajach Afryki Północnej, bo panie redaktorze, brak żywności, głód oznacza falę migracji, ale oznacza też, czy może oznaczać, jak historia pokazuje, zamieszki i destabilizację w krajach Afryki Północnej.
Tak, w krajach Afryki Północnej, które no są też silnie, no choćby przez spuściznę kolonialną, powiązane znowu z wieloma krajami Europy Zachodniej, które znowu będą, im tam będzie bardziej jakby uwaga skupiona na tym, co dzieje się w Afryce Północnej, czy co dzieje się na wybrzeżu Morza Śródziemnego w tych krajach, tym mniej uwagi będą poświęcali temu, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
Tak jest. Tak jest. I kolejny element, który myślę warto przy tej okazji dodać, jeżeli chcemy przeciwdziałać zbliżającemu się problemowi związanemu z głodem w krajach Afryki Północnej czy krajach Bliskiego Wschodu, musimy to zboże jak najszybciej, w jak największej ilości wytransferować z Afryki i przekazać tam, gdzie jest potrzebne. Wiemy już, a myśmy to wiedzieli od początku i o tym od początku mówiliśmy, że drogą lądową po prostu jest to zadanie niewykonalne. Nie mamy infrastruktury do tego przystosowanej. Trzeba to zrobić drogą morską.
Jak pan redaktor wie, jest mowa o korytarzach solidarnościowych pod parasolem ONZ-u. Trwają rozmowy ONZ, Ukraina, Rosja i Turcja. Być może w jakiejś mierze, bo nie wiem, jaki będzie finał tych rozmów, być może w jakiejś mierze ten kanał morski zostanie odblokowany, żeby część zboża dostarczyć do krajów, które są potrzebujące, ale proszę zwrócić uwagę na to, że w tych rozmowach bardzo czynny udział bierze i Rosja, i Turcja, która być może to zboże, które z Ukrainy ukradła, bo przecież nie będziemy w stanie najprawdopodobniej tego mogli zweryfikować, <laughs> będzie mogła zalegalizować i sprzedać do krajów Afryki Północnej czy w jakiekolwiek inne miejsce właściwie z błogosławieństwem świata i jakby w jakiś sposób ratować sytuację, którą sama wywołała.
Tak.
No to dochodzi do pewnych paradoksów, z którymi mamy do czynienia. Absolutnie futurystyczna sytuacja, ale niestety wszystko wskazuje na to, że na dzisiaj rysuje się to jako właściwie jedyne rozwiązanie, żeby w jakiejś mierze uratować Afrykę Północną przed głodem. Mówię jedyne rozwiązanie, biorąc pod uwagę to połowiczne rozwiązanie, bo jedyne właściwe to jest zakończenie tej wojny, ale wszystko na razie wskazuje na to, że tego końca nie widać.
Jeśli dobrze rozumiem, jedyny sposób na to, żeby zahamować tą falę głodu, która może uderzyć w Afrykę i zdestabilizować zupełnie sytuację polityczną w Europie Zachodniej i utrudnić działania wojenne na Ukrainie, byłoby po prostu dosłownie pozwolić Putinowi na to, żeby zaczął zarabiać na jedzeniu, które zrabował z kraju, na który napadł.
No, patrząc na to, jak układa się dzisiaj retoryka polityczna i jak trwają rozmowy międzynarodowe, to to jest jedyne rozwiązanie, które ja dzisiaj widzę, nad którym rządy pracują. Znaczy, panie redaktorze, w środku budzi to mój absolutnie wewnętrzny sprzeciw, bo to jest taki trochę układ, ja może użyję mocnych słów, złodzieja z paserem. Przypomnę, w rozmowach bierze udział również Turcja. Przypomnę informacje, doniesienia medialne, że część tego zboża Rosjanie już sprzedali do Turcji. Zakładając, że jest to prawda, bo ciężko mi to zweryfikować, no to jest to etycznie i moralnie naganne z każdej strony.
No tak, jeśli chodzi o Turcję, bardzo się cieszę, że pani wspomniała ten wątek, to od razu będę mógł zajawić, jutro naszym gościem będzie ekspert do spraw tureckich, więc na pewno o to też będziemy go pytać, bo sam już się zaczynam zastanawiać, w co gra Turcja, bo z jednej strony pomaga Ukrainie. No, sławione są Bayraktary. Ja jeszcze raz przypomnę, bo staram się w każdym programie, cały czas trwa zbiórka na Bayraktara dla Ukrainy. Zaraz znowu link wrzucimy do czatu i będziemy to przypominać, bo już naprawdę zostało niewiele dni, ale już zostało niewiele pieniędzy i możemy tego drona im jeszcze kupić. Więc są tureckie drony, jest turecki sprzęt, jest poparcie Turcji dla rozwijania NATO, no ale z drugiej strony są jakieś dziwne interesy, które pozwalają, na które Turcy pozwalają Putinowi, no znowu, powtórzę jeszcze raz, bo trzeba to powtarzać, zarabiać na żywności, którą zrabował ludziom, na których napadł.
Dokładnie tak. I legalizować to zboże, które ukradł w Ukrainie.
No tak jak pani powiedziała, no, układ złodzieja z paserem.
Tak jest. Jeżeli pan redaktor będzie miał możliwość przepytania, to bardzo również o to proszę, bo ja cytuję i przekazuję te informacje w ślad za doniesieniami hiszpańskich mediów. Kilka dni temu 16 rosyjskich statków z ukradzionym zbożem dotarło do Syrii i właśnie doniesienia są takie, że również część tego zboża została sprzedana Turcji.
No tak.
Informacje, które zresztą medialnie są dostępne, wyraźnie tam jakby jest wskazane, że Rosjanie, transportując to zboże, wyłączają lokalizatory, żeby uniemożliwić identyfikację przed portem, włączają i dochodzi do transakcji.
No tak, więc tak jak mówiłem, sprawami tureckimi będziemy się jutro zajmować, ale jeszcze zostańmy chwilę przy sprawach wojennych, bo znowu, no cały czas też się zastanawiamy nad tym, jak długo Ukraina będzie w stanie jeszcze walczyć, bo tak jak pani powiedziała, najprostszym rozwiązaniem tej sytuacji będzie, gdyby Ukraina po prostu wygrała tą wojnę, wypędziła Rosjan ze swojego terytorium i tyle. Ale no, na razie nie spodziewamy się, żeby wszyscy chcielibyśmy, żeby to się wydarzyło, wszyscy chcielibyśmy, żeby wydarzyło się to szybko. Na razie szans na to nie ma. Pani zdążyła trochę o tym popowiedzieć, o tym, jak niszczona jest ukraińska gospodarka. Wszyscy chcielibyśmy, żeby, powtórzę, Ukraina wyszła zwycięsko, tylko Ukraina, która wychodzi zwycięsko z wojny, po której nie jest w stanie, bo jej rolnictwo jest de facto zniszczone i nie do odbudowy, czy taka Ukraina jest w stanie się odbudować? Bo wiemy, że no, gospodarka rolna, szczególnie produkcja zboża, są bardzo ważnym elementem ukraińskiej gospodarki.
Panie redaktorze, nawet gdyby ta wojna zakończyła się jutro, czego wszyscy sobie życzymy, to musimy mieć świadomość tego, że problemy za wschodnią granicą będą jeszcze przez kilka lat, a co najmniej dwa sezony. Trzeba będzie odbudować infrastrukturę rolniczą, trzeba będzie odbudować infrastrukturę portową. Wiemy już, że ten najbliższy sezon, no nie chcę powiedzieć, jest stracony, ale te zbiory będą znacznie niższe niż przewidywane. Około 40% co najmniej będą niższe.
Pojawia się tutaj, na to też trzeba zwrócić uwagę, pojawia się tutaj też szansa dla polskiej gospodarki, dla polskich przedsiębiorców, żebyśmy po zakończeniu wojny mogli zaangażować się w odbudowę infrastruktury i gospodarki ukraińskiej. Stąd też tak ważne, o czym kilkakrotnie powtarzałam, są inwestycje w infrastrukturę graniczną. Wielokrotnie mnie pytano, czy warto inwestować w infrastrukturę dla tak zwanego jednorazowego wyciągnięcia zboża. Oczywiście, że warto. To są po pierwsze długotrwałe inwestycje i mam tego świadomość, i wielomilionowe. Natomiast tak jak pan redaktor powiedział, przed nami być może jeszcze długa, długa kwestia wojenna, ale prędzej czy później ta wojna się skończy i będzie trzeba tą Ukrainę odbudować i tutaj otwiera się i wielka szansa dla polskich przedsiębiorców w tej całych smutnych okolicznościach, ale też takie moralne zobowiązanie, żeby Ukrainie pomóc, bo wszyscy o tym mówimy, wszyscy mamy tego świadomość, że to jest również wojna i walka o nasze bezpieczeństwo.
No tak, i wszyscy dzielimy tą nadzieję, wszyscy chcielibyśmy, żeby tak właśnie było i myślę, że kiedy mówię my, mówię nie tylko my, zwykli obywatele, ciężko chyba też decydentów czy polityków podejrzewać o to, że mieliby chcieć inaczej. Natomiast tak jak pani powiedziała, brakuje odpowiedniej infrastruktury. Ja sam nie wiem, o jakiego typu infrastrukturze mówimy, co tak naprawdę byłoby potrzebne na granicy polsko-ukraińskiej, żeby móc sprawnie się do odbudowy tego kraju po zniszczeniach wojennych przygotować.
Panie redaktorze, obecnie kilkanaście tysięcy wagonów. Ostatnie dane, które miałam, mówiły o prawie 17 tysiącach wagonów, które stoją za naszą wschodnią granicą, dlatego że nie są w stanie ze względu na wąskie, wąskie gardło przejechać. Mówię o wszystkich przejściach granicznych. Przejechać z towarem do Polski po to, żeby być dalej wyeksportowanym. Mówimy tutaj o kilku kwestiach, o rozbudowie bocznic. Jeżeli chodzi o samo zboże, to o postawieniu, i to może być infrastruktura tymczasowa, którą można stosunkowo szybko i prosto postawić, choć kosztownie, takiej infrastruktury, infrastruktura przeładunkowa. Przeładunek zboża jest niezbędny, dlatego że po stronie ukraińskiej mamy szerokie tory, po stronie polskiej, europejskie wąskie, w związku z powyższym trzeba to zboże przeładować. Natomiast jest też możliwość tej linii RHS-owej, szerokotorowej, aby ją pociągnąć jeszcze kilkanaście kilometrów, tak żeby usprawnić transport. No i zakup dodatkowych wagonów taboru, które będzie wykorzystywane i do transportu zboża, a w przyszłości pewnie i innych produktów. Na dzisiaj to, co jest jeszcze potrzebne, o czym też wielokrotnie mówiłam, jeżeli podchodzimy poważnie do tematu wytransferowania zboża z Ukrainy, no to jest priorytetyzacja. Mam informacje też medialne, że rząd przygotowuje się do priorytetyzacji, jeżeli chodzi o porty, węgiel i zboże, no to tu głównie chodzi o to, że rząd odkrył, a podobno wiedział już o tym od marca, że będzie nam brakowało węgla, w związku z powyższym trzeba będzie zwiększyć dostawy. Przed nami okres grzewczy i być może decyzja dla wielu rodzin, czy ciepły posiłek, czy ciepłe mieszkanie, nawiązując jeszcze do wysokich cen i energii elektrycznej i żywności. Ale te inwestycje, które będą podejmowane, które powinny być podejmowane w infrastrukturę, one powinny być podejmowane jakby biorąc pod uwagę dwa aspekty. Ten dzisiaj krótkofalowy, który może być jakby też i w przyszłym i w kolejnym sezonie temat wytransferowania zboża, ale również odbudowy Ukrainy, czyli taki projekt perspektywiczny, przyszłościowy, który nas czeka, bo tą Ukrainę będzie trzeba odbudować.
No tak. No i ale tak jak pani powiedziała, to jest inwestycja. Tak jak sama nazwa wskazuje, ma prawo się zwrócić, jeżeli się oczywiście te pieniądze odpowiednio i mądrze i właściwie zainwestuje. Pani Moniko, bardzo dziękujemy.
I podejmie we właściwym czasie.
Dokładnie tak. Bardzo dziękujemy, że znalazła pani dla nas czas, że nam pani to wszystko tak pięknie wyjaśniła. Dziękujemy za wizytę.
Dziękuję pięknie, panie redaktorze, dziękuję państwu. Dziękuję ślicznie.
No i tak jak już zdążyłem zajawić, jutro z kolei pochylimy się nad problemem tureckim, bo sam się już zastanawiam, w co grają Turcy i czy pomagają, czy przeszkadzają, po której oni tak naprawdę są stronie. Mam nadzieję, że nasz jutrzejszy gość nam to wyjaśni, więc zapraszam na tą rozmowę, a Państwa jeszcze raz zapraszam na stronę główną Super Expressu. Szczególnie fani naszych stałych produkcji wideo znajdą tam jedno miejsce, gdzie wszystkie zbieramy. Można sobie ulubione odcinki czy Ekspresu Biedrzyckiej, czy Raportu Złotorowicza, czy Raportu Walczaka, czy wszystkich naszych doskonałych programów. Polecam szczególnie komentary, to jest mój ulubiony program, który produkujemy. Wszystko to można znaleźć na naszej nowej stronie. No i też dawajcie znać, jak wam się ona podoba. Bądźcie ze mną jutro o 11:00, o zwykłej godzinie. Jeszcze raz powtórzę, spróbujemy się dowiedzieć, w co gra Turcja. Do zobaczenia.